Witam Was, moi mili, w to niedzielne popołudnie. Dzisiaj postanowiłem, że przygotuję dla Was materiał o top pięciu filmach z wielkimi kaiju w tle, które pojawią się w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest to moja taka subiektywna topka, ponieważ tego typu filmów będzie więcej. I ja tak robiąc research zebrałem przynajmniej dwanaście takich tytułów. Jeśli będziecie chcieli, to tą listę uzupełnię w komentarzach i będziecie mogli sobie osobiście je sprawdzić. Tymczasem, zanim przejdziemy do sedna sprawy, chciałbym też pochwalić się Wam moją nową zdobyczą, bo jak wiecie, nie jestem miłośnikiem tylko wirtualnym wielkich potworów i ogólnie potworów, horrorów, science fiction i tak dalej. W moje łapy wleciała kolejna figurka, tak zwany Nemesis z Resident Evil, dwudziestosześciocentymetrowy potwór z wyrzutnią rakiet, naprawdę maszyna do zabijania. W mojej ocenie jest bardzo dobrze wykonana i w tej chwili jakby siedzi tutaj z tyłu za mną w gablocie, strzeże w tej chwili po prawej swojej Thanosa, a po lewej stronie bodajże jakiegoś bossa z Dark Souls trzy. Na sam początek chciałem powiedzieć wam o dość nietypowym potworze, bardzo popularnym w Japonii, podobnie jak Godzilla, a mianowicie o Gamerze, potężnym ziejącym ogniem żółwiu, który broni również tak jak Godzilla świata Japonii przed różnymi kaiju i pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy mogli zobaczyć kolejny film opowiadający o losach tego potwora, a mianowicie Gamera Rebirth. Poznamy tam losy odradzającej się bestii zwiększającej swoje rozmiary, na której drodze staną kolejne potwory i kolejne potwory po prostu zagrożą Japonii. Ona będzie walczyła tam w Tokio. Zobaczymy, jak potoczą się losy, czy będzie to jakaś odmiana Godzilli, bo też walczyła czasami z pot-, z potworami przypominającymi Godzillę, czy może twórcy wymyślą jakiegoś nowego potwora, z którym będzie rywalizować. Drugim takim filmem, o którym chciałbym wspomnieć, jest oczywiście Cloverfield cztery, zapowiedziany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ja już osobiście nie mogę się doczekać, aby poznać kolejne informacje na temat Clovera, czyli tej enigmatycznej bestii, która w Project Monster terroryzowała Nowy Jork, a w dalszych etapach w produkcjach, takich jak Cloverfield Lane dziesięć czy też Projekt Cloverfield, mogliśmy zobaczyć tego stwora, kiedy wystawia łeb z chmur i jest naprawdę gigantyczny, wprost gargantuiczny. I tak wtedy jak ocenialiśmy jego rozmiary, szacowaliśmy, że ma od dwóch do trzech kilometrów wysokości, więc powiedzmy, gdyby stanęła przy nim ta Godzilla, sięgałaby mu po prostu do kostek. Ja już się osobiście tego nie mogę doczekać, nie mamy w tej chwili zarysu fabuły, ponieważ twórcy tej serii zazwyczaj trzymają te informacje do samego końca w tajemnicy. Tak de facto nigdy nie wiemy, co zobaczymy w filmie, przekonujemy się dopiero podczas seansu, ewentualnie gdy czytamy opis filmu po jego premierze. Dlatego jest to zawsze niespodzianka i chciałbym, żeby akurat w Cloverfield cztery przedstawili głęb-, głęb-, głębsze informacje na temat tej bestii, żebyśmy się dowiedzieli czegoś nowego o genezie jej powstania, ewentualnie z jakiego wymiaru do nas przybyła. Trzeci film to Godzilla Toho, która pojawi się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Film ten został nagrany z okazji sześćdziesiątych ósmych urodzin Godzilli i na pewno bestia, nasz kaiju, król potworów, zmierzy się tam bodajże z królem Ghidorą. Następnym filmem będzie oczywiście serial animowany bazowany na mandze Kaiju number eight, polegający na tym, że świat w tym uniwersum oblegany i wciąż atakowany jest przez różnorakie bestie zwane kaiju i film będzie opowiadał, animacja będzie opowiadała o losach bohatera, który zajmował się sprzątaniem ciał tych bestii pokonanych przez ludzi, a w końcu przez tajemniczy proces sam zamienia się w tą bestię. Zamienia się w coś, czego nienawidził, co chciał zneutralizować, a teraz jest zmuszony przeciwstawić się ludziom, przeciwstawić się innym bestiom i dowieść swojej wartości, że jednak jest kimś, kogo nie warto zabijać. Powiem wam szczerze, jeśli chodzi o mangę, jest ona bardzo popularna na świecie, w Polsce też wychodzą po polsku tomy i są do nabycia w sklepach. Ja już nie mogę akurat tego projektu doczekać. Piątym tytułem, który pojawi się między dwa tysiące dwudziestym trzecim a dwa tysiące dwudziestym czwartym jest serial Godzilla i Tytani. Zamówiony przez Apple T V, będzie rozwijał całe to Monsterverse, które jest w tej chwili szeroko omawiane. Poznamy tam historię monarchu, uzupełnienie tej wiedzy, a także życiorysy, genezy powstań różnych tytanów, takich jak Baphomet, Amhuluk, Tiamat. Zobaczymy, jak one powstawały, jak one funkcjonowały między sobą, jak się pojedynkowały, walczyły o terytoria, a także pewnie stoczą też jakieś nierówne walki z Godzillą, ponieważ będą chciały mu odebrać tytuł Króla Potworów. Mam nadzieję, że poznamy jak najwięcej tytanów i na to też szczególnie liczę, ponieważ serial ten ma głównie właśnie opierać się na wielkich potworach i trzymam za to kciuki. Mógłbym jeszcze w tym zestawieniu wspomnieć o nadchodzącej kolejnej odsłonie Godzilli od Monsterverse, która tam będzie oddziaływać wraz z Kongiem, ewentualnie powiedzieć o filmie takim jak The Lake, gdzie będzie tam przedstawiona również potężna bestia. To są takie tematy, które akurat uznałem za bardzo oczywiste. Jeśli będziecie chcieli, to wszystkie te dwanaście tytułów, które wyszukałem, wypiszę w komentarzach. A przy okazji chciałbym wspomnieć o dość takim mało popularnym w Polsce filmie, który pojawi się w marcu, a mianowicie filmie sześćdziesiąt pięć. On będzie opowiadał historię pewnego pilota, który przeniesie się na Ziemię sprzed sześćdziesięciu pięciu milionów lat i będziemy mieli tam dinozaury w tle, kataklizmy kończące ich erę i ogólnie przygodę tego bohatera, który będzie tam ratował pewną dziewczynę z tamtego świata. W mojej ocenie jest to dość fajny motyw i nie pojawiał się on chyba praktycznie w ogóle w żadnych filmach czy też grach. I liczę na to, że film będzie dobry i spotka się z uznaniem zarówno krytyków, jak i widowni. Chciałbym Wam podziękować za taką pierwszą obecność na takim materiale z kamerą. Bardzo dziękuję tym, którzy wytrwali do samego końca. Naprawdę wszystko nagrywam od strzała, bez żadnego tam przemyślenia. Mówię to, co czuję, ponieważ chciałem się dzielić tymi wszystkimi informacjami z Wami. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!